Dwóch punktów czy zysk jednego?
Powiem tak, w założeniach przedmeczowych to jest to dla nas strata dwóch punktów, bez dwóch zdań, bo przyjechaliśmy tutaj na Piasta z nastawieniem, że dzisiaj zdobywamy tutaj 3 punkty i przeskakujemy Piasta, ale mecz ułożył się całkiem inaczej. Wiadomo, że jak się przegrywa 1-0 i goni się wynik i strzela bramkę w ostatnich minutach, to można ten wynik uznać za pozytywny i na pewno trzeba się też cieszyć z tego, że wywozimy przynajmniej jeden punkt tutaj z ciężkiego terenu, jak jest Gliwice i wracamy do Lubina. Za tydzień mamy mecz z Jagiellonią Białystok i na pewno tego meczu będziemy musieli się przygotować, żeby po prostu znowu u siebie zapunktować. W ogóle całe 45 minut w naszym wykonaniu było bardzo dobre i graliśmy tak, jak zakładaliśmy sobie przed meczem. Brakło może nam troszeczkę szczęścia i może troszkę zimnej krwi w sytuacjach podbramkowych, bo naprawdę nie przypominam sobie, żeby na wyjeździe mieliśmy tyle sytuacji podbramkowych. No niestety, no jak się nie strzela bramki i później stare porzekadło jest takie, że się tę bramkę potem dostaje i faktycznie tak się to potwierdziło. Piast tutaj wykorzystał troszeczkę przypadkowe zagranie z lewej strony i strzelili bramkę na 1-0 i tak jak mówię, no nie była to dla nas satysfakcjonująca sytuacja, ale poszliśmy za ciosem, po prostu nie mieliśmy już nic do stracenia, graliśmy później coraz, można powiedzieć, lepiej, może nie lepiej, ładniej, nie wiem jak to samym nazwać, ważne, że skutecznie i strzeliliśmy tą bramkę i na pewno ten punkt na pewno jest też w miarę jakiś tam ważny. No wiadomo, po takich 45 minutach, gdzie Piast praktycznie nam nie zagroził w pierwszej połowie, żadnej sytuacji jakiejś klarownej nie miał, to na pewno to zaskoczenie przyszło, bo tak jak mówię, no ta bramka nas zaskoczyła, ale chwała za to, że troszeczkę żeśmy się może pozbierali po tej bramce, no może troszeczkę późno, ale tak jak mówię, no w tej sytuacji, gdzie się przegrywa 1-0 i goni się wynik, to remis trzeba uznać za cenny punkt. No tak, ja pamiętam jeszcze tutaj stare czasy, jak był tutaj stary stadion, faktycznie atmosfera już na tamtym stadionie była bardzo, bardzo, bardzo dobra, bardzo sprzyjająca i do gry w piłkę. Fajnie, że tutaj powstał ten stadion, bo tutaj na pewno Gliwice na ten stadion długo, długo czekały i należał się im ten stadion. Także na pewno dla mnie to była taka sentymentalna troszkę podróż, bo tak jak już wcześniej w wywiadzie powiedziałem, że gdyby nie ten klub tutaj Piast Gliwice, to może by tego Banasia nawet i też nie było, bo oni wyciągnęli pierwsi do mnie rękę i tutaj wyciągnęli mnie z ruchu Radzionków, gdzie wszyscy wiemy, jaka sytuacja wtedy tam była. Dlatego ja zawsze będę o takich klubach pamiętał, które w mojej karierze pomogły i wyciągły do mnie rękę.